Podcast H V L Home Virtual Living Wymiar Wnętrza. Odcinek trzeci. Cześć! Nazywam się Blanka Figas-Grześkowiak, a moją pasją jest projektowanie wnętrz z połączeniem artystycznej duszy i inżynierskiej precyzji. Od najmłodszych lat tworzę, maluję, rysuję i rzeźbię, a moje prace były prezentowane między innymi na wystawach w Muzeum Narodowym w Poznaniu, a także za granicą, aż w Stanach Zjednoczonych. Sztuka to jednak tylko część mojej ścieżki. Ukończyłam studia inżynierskie i magisterskie na Politechnice Poznańskiej, co pozwala mi spojrzeć na projektowanie wnętrz również z perspektywy technicznej. Dzięki temu łączę wizję artysty z precyzją inżyniera, co sprawia, że każda zaprojektowana przeze mnie przestrzeń jest nie tylko piękna, ale i funkcjonalna. Przez blisko osiem lat pracowałam w dziale prototypowym fabryki samochodów, gdzie wdrażałam nowy model auta do produkcji seryjnej. Moje zadania obejmowały dbałość o każdy szczegół karoserii, od estetyki po precyzję wymiarów co do milimetra. Dziś, jako projektant wnętrz, przenoszę te same zasady do moich projektów. Harmonia estetyczna, precyzja i najwyższa jakość wykonania to fundamenty, na których opieram swoje podejście. Wierzę, że wnętrza, tak jak auta, powinny być perfekcyjnie dopasowane do oczekiwań, solidne i piękne. Tworząc projekty wnętrz, łączę doświadczenie inżynieryjne z kreatywnością, aby sprostać nawet najbardziej wymagającym wizjom moich klientów. Tytuł odcinka to Trendy wnętrzarskie dwa tysiące dwudziesty piąty. Stwórz nowoczesne i funkcjonalne wnętrze. Witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dziś porozmawiamy o tym, co przyniesie rok dwa tysiące dwudziesty piąty w projektowaniu wnętrz. Dowiecie się, jakie materiały, kolory i technologie będą dominować oraz jak wprowadzić je do swoich domów, aby były nie tylko piękne, ale też funkcjonalne i ekologiczne. Zapraszam do słuchania. Powrót do natury. Zacznijmy od jednego z najważniejszych trendów – powrotu do natury. Naturalne materiały, takie jak drewno, kamień, rattan czy glina, będą królować we wnętrzach. Są nie tylko piękne, ale też trwałe i ekologiczne. Wyobraź sobie stół z litego drewna, gdzie widoczne są naturalne słoje. Do tego dodajmy regał z wikliny lub ratanowe krzesło. Taki zestaw nie tylko wygląda świetnie, ale też tworzy przytulną atmosferę. W łazience kamienne posadzki lub umywalka wykonana z marmuru dodają elegancji i wytrzymałości. Glina natomiast świetnie sprawdza się jako materiał na donice czy dekoracyjne ściany, które przyciągają uwagę.
Nathan Williams w swojej książce The Nature of Home zauważa, że naturalne materiały pomagają nam lepiej odpoczywać i odnaleźć harmonię w codziennym życiu. To szczególnie ważne w dzisiejszym zabieganym świecie. Kolory inspirowane ziemią. Przejdźmy do kolorów. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku królować będą odcienie ziemi – beże, brązy, zielenie i rdzawy pomarańcz. Dlaczego są takie popularne? Ponieważ wprowadzają do wnętrz spokój i naturalną harmonię. Zacznijmy od ścian. Beż to idealna baza, która pasuje praktycznie do każdego stylu, od skandynawskiego po boho. Możesz dodać brązowe akcenty, na przykład w postaci mebli lub ram obrazów, by wzmocnić efekt. A co z tekstyliami? Zasłony w kolorze głębokiej zieleni idealnie komponują się z brązowymi meblami i beżowymi ścianami. Dywany w rdzawych odcieniach pomarańczy mogą dodać energii pomieszczeniom takim jak salon czy jadalnia. Dla odważniejszych polecam akcenty w kolorze granatu: poduszki, wazony lub obrazy. Granat idealnie kontrastuje z ciepłymi tonami ziemi, tworząc elegancki i nowoczesny efekt. Zmysłowe tekstury. Teraz zajmiemy się teksturami. Tekstury są tym, co nadaje wnętrzom głębi i zmysłowości. Wyobraź sobie kuchnię z ryflowanymi frontami szafek. Ich subtelna faktura przyciąga uwagę i dodaje nowoczesnego charakteru. W sypialni z kolei miękkie tapicerowane ściany to strzał w dziesiątkę. Nie tylko wygłuszają pomieszczenie, ale też sprawiają, że wnętrze staje się bardziej przytulne. Idealnie komponują się z łóżkiem z aksamitnym zagłówkiem. Matowe wykończenia to kolejny hit. Matowe fronty szafek czy blaty kuchenne są nie tylko estetyczne, ale też praktyczne, ponieważ łatwiej utrzymać je w czystości. Inteligentne technologie we wnętrzach. Przejdźmy do technologii Smart Home. To trend, który rozwija się w błyskawicznym tempie. Inteligentne oświetlenie L E D to must have. Możesz dostosować barwę i intensywność światła do nastroju lub pory dnia. W salonie miękkie, ciepłe światło wieczorem, a w gabinecie chłodne, które wspomaga koncentrację. Innym przykładem są systemy zarządzania temperaturą. Inteligentny termostat nie tylko pomaga oszczędzać energię, ale też sprawia, że zawsze wracasz do domu o idealnej temperaturze.
Sterowanie głosowe? Wyobraź sobie, że jednym poleceniem możesz zgasić światło, uruchomić muzykę lub zasłonić rolety. To prawdziwa wygoda i luksus. Personalizacja i zielone akcenty. Na koniec zostawiamy personalizację i rośliny. Rośliny takie jak monstera, paproć czy filodendron to nie tylko piękne dekoracje, ale też naturalne oczyszczacze powietrza. A jeśli chodzi o personalizację, postaw na dodatki D I Y, takie jak ręcznie robione makramy, ceramika czy obrazy. Meble vintage z historią to kolejny sposób, by wnętrze nabrało unikalnego charakteru. Chcesz wyróżnić swój dom? Zainwestuj w lokalne rękodzieło. Od drewnianych dekoracji po plecione kosze na kwiaty. To detale, które sprawiają, że wnętrze staje się naprawdę Twoje. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że te trendy zainspirują Was do zmian w swoich wnętrzach. Pamiętajcie, że rok dwa tysiące dwudziesty piąty to czas harmonii między naturą, technologią i Waszym indywidualnym stylem. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, zapraszam na mojego bloga h v l kropka com kropka p l oraz Instagram. Do usłyszenia.